What? Co jest? Dobra. Ale jak wysoko poleciałem! Widziałeś to? Ja jak z niego wyleciałem, tak wyżej, ja muszę to klipnąć. To, co właśnie widziałeś, da się robić po aktualizacji czwartego sezonu, którą Valve szybko naprawił. I to naprawił ją w taki sposób, że jest teraz w sumie to idealnie. W moim poprzednim filmie omawiającym movement po aktualizacji wytknąłem wiele błędów, które jak obstawiłem, pojawiły się przypadkowo jako efekt uboczny zmian, a szczególnie wysokości skoków, które całkowicie Valve rozwalił i przez nie nie dało się wykonać wielu skoków i psuło całą mechanikę movementu. Niemalże od razu po tym, jak przesłałem tamten film, okazało się, że Valve szybko zareagował, co jest dla mnie szokiem, i dodał tą malutką aktualizację, w której wprowadzili: od teraz prędkość w pionie przy lądowaniu wpływa na kary do szybkości ruchu przy lądowaniu, podobnie jak z wytrzymałością z polecenia S V Legacy Jump. A więc tak jak przed tym, wysokość kolejnego skoku była zależna od wysokości, z jakiej spadłeś, i to powodowało, że mogłeś się wybić zbyt wysoko albo właśnie zbyt nisko przy większości skoków takich jak na przykład van do upsów. Tak teraz ten problem jest już zażegnany i chyba te wysokości są równe, więc zajebiście, bo teraz cały movement się wydaje bardzo stabilny i sensowny. Ale jest jedno ale. Wysokość skoków może i jest w cudzysłowie naprawiona, niemniej jednak jest ona nieco wyższa niż była przed tymi update'ami. Dlatego można robić między innymi takie rzeczy, jakie pokazałem na starcie filmu. Więc to stworzyło trochę nowych mechanik i wydaje się to dalej trochę nienaturalne, dlatego właśnie obawiam się, że Valve może uznać to za kolejny błąd i będą chcieli teraz to zmienić. A dobrze wiemy, co to może oznaczać. Że znowu coś spierdolą. Ale dobra, mniejsza z tym. Chciałbym wam przedstawić, co zauważyłem podczas testowania zmian, jeśli chodzi o movement. Lecz zanim przejdziemy dalej, szybko jeszcze przedstawię sponsora dzisiejszego filmu. Jeśli chcesz sprzedać swoje skiny bezpiecznie i w zamian za prawdziwe pieniądze, to zajrzyj na sell your skins kropka com. Sell Your Skins to zaufana polska strona, na którą możesz zalogować się przy użyciu Steam i po prostu wybierz skiny, które chcesz sprzedać. Zaakceptuj ofertę wymiany, a pieniądze otrzymasz już w kilka minut. Oferowane metody płatności to na przykład przelew bankowy, PayPal, Revolut, krypto i wiele innych. Możesz też otrzymać bonusy do pięciu procent więcej pieniędzy przy wypłacie z systemu poziomów, który oferuje strona. Wbijaj z linku w opisie i użyj kodu PAWKA dla pięciu procent więcej przy wypłacie. Dobra, więc pierwsza rzecz, bhop Runboost. Jest to trochę nowa mechanika, którą pokazałem na początku filmu, taki jakby run boost, ale z bunny hopa. Czego się chyba nigdy wcześniej nie dało w Counter-Strike'u, bo żeby zrobić run boosta, musiałeś chwilę pobiec po czyjejś głowie, a nie, że od razu ze skoku cię tak zajebiście wybija. Dwa. Zboostowany Venthop. Trafienie Venthopa jest teraz bardzo regularne i stabilne, a do tego, kiedy zrobisz go całego poprawnie, to wybija cię tak mocno do góry, co pozwala ci z łatwością polecić dalej bunny hopem, albo nawet na kogoś wyskoczyć, więc też mega ciekawe, że takie coś się teraz pojawiło. trzy. Bench to bricks z bhopem. Teraz ten skok można wykonać samym bunny hopem, nie trzeba do tego jump baga ani tego long jumpować. Wystarczy trafić bunny hopa z ogromną prędkością, jak najbliżej krańca tej ławeczki, co teoretycznie nie jest wcale takie trudne. cztery.
Stabilność bhopa. Timingowanie bunnyhopa się już lekko zmieniło od razu po wprowadzeniu czwartego sezonu i teraz lepiej trafia się perfy przy strefowaniu tak bardziej do boku niż do środka. Nie mówię, żeby się tym bardzo sugerować, ale to jest to, co ja odczuwam. Częściej siada mi więcej bunnyhopów, gdy jednak robię te strefy lekko nietradycyjnie. Ale co jest najważniejsze, to że trafianie bunnyhopa jest teraz o wiele bardziej stabilne i sensowne. Chodzi mi o to, że wcześniej bhop chodził też dobrze, ale trafienie go było w sumie z dupy. Strefy nie miały na niego dużego wpływu, tylko bardziej musiałeś liczyć na to, że akurat ci się szczęście polosuje. A teraz strefy faktycznie mają większy wpływ na kontrolowanie bhopa, przynajmniej ja czuję lepszą kontrolę. Potrafi być tak, że nie da się trafić pierwszego bhopa, że aż czasami sam się dziwię, ale jak już trafisz, to potem jak dobrze strefujesz, to lecą dalej te hopki i potrafi siąść ich całkiem sporo. A nie, że się z niewiadomego powodu zatrzymasz całkowicie, jak wcześniej właśnie potrafiło być. To wszystko, co zauważyłem z takich konkretnych rzeczy. Jeśli masz coś, co sam odkryłeś albo zobaczyłeś, czego nie pokazywałem w filmie, to możesz mi napisać na Discordzie w wiadomości prywatnej albo na moim serwerze Flatownia, bym mógł przetestować i ewentualnie wspomnieć o tym w następnym filmie informacyjnym. Podsumowując, aktualnie movement w C S dwa wydaje się być w najlepszym momencie do tej pory. Przede wszystkim stabilność. W końcu nie ma już tej losowości, która decydowała o twoich umiejętnościach, tylko faktycznie da się o wiele bardziej panować nad wszystkim, co umiesz w tej grze. Na bunnyhopa losowość dalej ma duży wpływ, bo to jest tak jakby rdzenna cecha bunnyhopa, że no nie da się w stu procentach kontrolować i zawsze lecieć ze stuprocentową skutecznością. Nigdy tak nie było i to by było przesadne. Ale faktycznie teraz bardziej się czuję, jakbym grał w C S G O niż w demo C S A dwa. Cieszę się, że ta wysokość skoków jest teraz taka, bo mam wrażenie, że to dzięki temu teraz movement się wydaje stały i zgodny z tym, jaki powinien w C S ie być. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem i przed komentowaniem zawsze patrzcie na mój przypięty komentarz, bo Valve lubi zaskakiwać i może zawsze się zdarzyć sytuacja, w której znowu coś nagle mocno zmienią, a ja nie zdążę jeszcze wypuścić filmiku informacyjnym o tym. To zawsze wtedy wspominam o tym pod najbardziej aktualnym filmem w komentarzu. A, i jeszcze jedno. Nie trzeba teraz żadnego konfigu do movementu w C S dwa. Ta era się już dawno zakończyła, więc proszę nie pytajcie mnie już o to, bo dawno o tym wszędzie informuję. Ja się żegnam. Jeśli chcesz się nauczyć bunnyhopa, to kompletny poradnik wyświetla się teraz na ekranie. Subuj i do następnego.